Dochodzimy powoli do celu. Osoba, od której wyszła plotka o obecności Good Guy'a w tej okolicy, zaginęła. Został po niej tylko ten rower, który lokalni wywiesili tutaj ku przestrodze dla przechodniów. Żaden cygan nie ośmielił się go ukraść. Witajcie, drodzy widzowie. Nagrałem niedawno odcinek o Siren Headzie, ale ten mnie złapał i podpierdolił mi telefon, usuwając przy okazji nagranie. Ale nie ma tego złego, bo mam dla was dzisiaj ciekawszy zamiennik. W tej okolicy widziano Good Guy'a. Zamierzam dzisiaj dowiedzieć się, czy jego obecność w tej okolicy jest prawdziwa. Dobra, widziałem jakichś dresów, więc lepiej założę moje rękawiczki w pierdolki w razie czego. Słońce zachodzi. Wczoraj zachód słońca był godzinę później. Co jest nie tak? Co, co jest? Co jest? Widzicie tą kaczkę? Czemu ona odleciała? Coś musiało ją spłoszyć. Słyszycie to? Skąd dochodzi ta muzyka? <gasps> Co to jest? What the fuck?
Ty skurwysynu jebany w dupę zajebany pedale.
O co ci chodzi?
Ty mnie nie denerwuj, kurwiu mały.
Jaki kurwiu, jaki kurwiu, jestem wyższy od ciebie.
Wypierdzielaj mi w podskokach.
No już, dobrze, wypierdzielam. Czy mi się wydaje, czy on za mną idzie?
Kurwa!